Zadanie piąte jest już za dwa punkty, więc to jest taka pierwsza zmiana. I teraz tak, widzę, że mamy sporo odpowiedzi, to też jest jakaś tam zmiana w porównaniu do poprzednich lat. Przeczytajmy sobie treść. Wybierz dwie właściwe odpowiedzi. Ok, to już wiem, dlaczego jest ich więcej. Dla każdej liczby rzeczywistej x i dla każdej liczby rzeczywistej y wyrażenie, no i mamy je podane, jest równe. No i już te, jeżeli mamy chociaż troszkę bardziej wprawne oko, to widzimy, że tutaj śmierdzi nam wzorami skróconego mnożenia. Tylko troszkę bardziej jest to skomplikowane niż do tej pory się spotykało na maturze, ponieważ wygląda to jak wzór we wzorze, czyli taki podwójny wzór skróconego mnożenia. No ale dobrze, wypiszmy sobie może najpierw. Tutaj mamy takie wyrażenie, czyli x kwadrat odjąć dwa x y dodać y kwadrat, a to jest nic innego jak rozwinięty wzór skróconego mnożenia, no to go zwinimy. X odjąć y do kwadratu. To jest ten. A, i teraz ta dziewiątka to też wygląda jak trójka do drugiej, czyli byśmy mieli powiedzmy trzy do drugiej odjąć x odjąć y do drugiej. I to też jest wzór skróconego mnożenia, ten a kwadrat odjąć b kwadrat, prawda? I my go rozwijamy jako <clears throat> a dodać b razy a odjąć b. No dobrze, bo my mamy a kwadrat i b kwadrat, czyli tak, skoro a do kwadratu to jest trzy do kwadratu, więc samo a będzie trójką. A jeżeli b do kwadratu to jest ten nawias do kwadratu, no to b nie do kwadratu będzie samym nawiasem, czyli x odjąć y. Czyli co? Pasowałoby teraz to wszystko sobie popodstawiać do sytuacji, którą my mamy. Czyli mamy tak, yy, chcemy do tego wzoru wstawić, prawda? Bo on jest tutaj tym głównym zastosowanym. Czyli tak, tu już częściowo wstawiliśmy, prawda? Można tak powiedzieć. Czyli my mamy yy, teraz w takim razie do tego będziemy yy, doprowadzać, czyli a dodać b, czyli trzy dodać x odjąć y razy trzy odjąć b, w sensie, czyli a odjąć b, czyli trzy odjąć x odjąć y. No i teraz tak, szukamy, czy nie mamy już przypadkiem gdzieś takiej odpowiedzi. Jedna z tych dłuższych to będzie na pewno, tak? Czyli teraz trzy odjąć x odjąć y, tu by się zgadzało, trzy dodać x odjąć y, dobrze. Czyli tak, pierwsza odpowiedź to będzie ta, a musimy jeszcze jedną właściwą znaleźć. Popatrzmy na te krótsze, czy one nie są zwinięte. Tutaj powinno nam się rzucić w oczy, że tak, jest dwa y, jak my to spotęgujemy, będzie cztery y kwadrat i tak dalej. Więc jakby te wszystkie trzy to odpadają zupełnie, bo nam nie pasuje, czyli jeszcze jedna z tych dwóch.
Tutaj mamy znowu dwa plus, plus dwa y, więc tutaj znowu by nam nie pasowało, więc zostaje tylko f, ale zanim zaznaczymy, to jeszcze sprawdźmy sobie. Ten nawias jest taki sam jak ten nawias, więc w takim razie jeszcze trzeba sprawdzić, czy ten pierwszy i ten pierwszy są takie same. Jeżeli tego minusa włączymy do środka, czyli inaczej, może jak opuścimy nawias, to tak, będziemy mieli minus. No i tu przepiszmy sobie x odjąć y, odjąć trzy. Po opuszczeniu nawiasu znika minus, ale wszystkie wartości, czyli ta oraz ta, zmienią swoje znaki na przeciwne, czyli będzie minus x odjąć y dodać trzy. A jak zamienimy kolejnością, bo możemy, to będzie trzy odjąć x minus y. I to jest nic innego jak ten pierwszy nawias, więc zgadza się, zatem odpowiedź D i odpowiedź F będą prawidłowe.